Z poważaniem, Antoni Wilczek. Oh. Człowiekowi siły odchodzą po prostu. Ten ból, ta strata, ta tęsknota jest nie do opisania. Ja nie jestem w stanie opisać tego słowami. Każdy, kto stracił kogoś bliskiego, brata, siostrę, mamę, tatę, wie, jak wygląda strata najbliższego członka rodziny. Ja nie chcę tego porównywać do ale ból jest okropny. Ból jest niewyobrażalny. Ja nie wiem, w którą stronę poduszki mam płakać wieczorami, bo miejsca brakuje. I ta bezsilność, bezskuteczność, zwlekanie, nastawienie, dyskryminacja w tym wszystkim. Nie ma tutaj w tych instytucjach takiego czegoś, na czym powinien stać fundament działania tych instytucji, czyli dobra dziecka. Dobra dziecka według tych instytucji są zapewniane tylko przez kasę. Kasa ma się zgadzać, mają być płacone alimenty i takie dobro dziecka ma być. A to, że dziecko wychowane bez ojca, żyjące w zakłamaniu, nastawione przez matkę, która jest po prostu ma nastawienie mizoandryczne do facetów, z czym się bardzo, powiedzmy, długo kryła, ale po ślubie wszystko się odmieniło. O tym, jak ja wszedłem w ten związek małżeński, to też zrobię fajną historię, ponieważ ja tę sytuację też opisywałem, kiedy próbowałem złożyć zawiadomienie o tym, że moja żona stosowała nade mną przemoc psychiczną, fizyczną i tak dalej. Miałem na to też, mam na to nagranie. Apeluję do rządzących, ruszcie dupę, nie czekajcie, żeby odejść potem od władzy i potem próbować zebrać głosy tych ojców i mówić, że z prawem rodzinnym trzeba coś zrobić. Nie, teraz jesteście u władzy, ale dla władzy jest to niewygodne. Odgórne zalecenia są takie, że wartości rodzinne w tym kraju mają być coraz słabsze, ma być coraz słabsza identyfikacja płciowa, wartości rodzinne mają być rozbijane. Są wprowadzane ustawy, które osobom, które już zawarły związek małżeński i nagle takiej partnerce odwali korba, no to dzieją się takie rzeczy, że facet z własnego mieszkania jest eksmitowany w trybie natychmiastowym bez możliwości powrotu, nawet jak jest to jego mieszkanie na jego kredyt czy jego własnościowe. No, dzieją się takie rzeczy w Polsce. W Polsce są grupy matek, czy madek, czy nie wiem jak to nazwać, które doradzają sobie, jak ten system doskonale wykorzystywać. Więc skoro są normalnie poradniki, jak tym systemem, normalnie w białych rękawiczkach, totalnie pozostając bezkarnym, niszczyć człowiekowi życie, tak żeby tracił wszystko, dorobek całego życia, swoją godność, był upodlony, pomówiony i spotykały go z tego tytułu wszelkie konsekwencje, jakie się spotykają normalnie kryminalistów, którzy mają takie same zarzuty. Ponieważ ostatnio w Polsce takie pojęcie jak domniemanie niewinności nie istnieje. Ale w większości to wygląda tak, że jak zostaniesz pomówiony, to ty musisz tak się naprodukować i nasterować, żeby udowodnić swoją niewinność. Ja już miałem takich spraw bodajże 3. We wszystkich się okazało, nawet w jednej ostatniej się okazało, że mniejsza w to. W każdym razie sprawy są umarzane, co nie zmienia faktu, że ja jestem naciągany przez tą policję i nawet jeżeli zostanie kulturalnie zrobiona notatka przez telefon, ponieważ ja przebywam jednak cały czas za granicą w Oslo, nawet jeżeli zostanie taka notatka sporządzona, z której wynika wszystko jasno i potem jak na przykład jestem w Polsce, to dostarczam dowody na płytach CD z tymi potwierdzającymi moją wersję rzeczami, materiałem dowodowym do sprawy, to i tak potem zostaje sprawa umorzona i zostaje ona zażalona zgodnie z prawem, ale ona wtedy może zostać odrzucona, ale jeszcze mojej żonie się nie zdarzyło, żeby na jej zażalenie po pierwszym umorzeniu sprawa została odrzucona, tylko na przykład moja żona zarzuci, że ja nie byłem w tej sprawie, nie ma protokołu z mojego osobistego przesłuchania, jest tylko notatka sporządzona przez policjanta prowadzącego, czy policjantkę prowadzącą i ona żąda, żeby był protokół z przesłuchania. No i ja specjalnie jak jestem w Polsce i latam do Krakowa, to muszę się specjalnie umówić na powiedzmy piątek, żeby zapierdzielać z Krakowa w Bieszczady do Ustrzyk czy Leska, a potem muszę z 500 kilometrów do brzegu, żeby w sobotę podjąć kontakt. To jest naciąganie mnie po prostu na koszty i na pieniądze. Tak samo jak moja żona żądała konfrontacji mnie jako osoby, która się nad nią znęcała, żeby była zrobiona konfrontacja, przepraszam, konfrontacja, nie prowokacja. Konfrontacja. Ja na wszystko się zgodziłem i pani policjantka, która miała to przeprowadzić, stwierdziła, widząc jakie ja mam koszty tego wszystkiego, jak to wygląda, że ona mimo tego, że sobotę ma wolną, przyjedzie w sobotę, zrobimy tę konfrontację w sobotę o godzinie tam powiedzmy 8 rano. Potrwa ona ponad godzinkę, czy gdzieś około godzinki i potem ja będę mógł się udać normalnie na kontakt, który wtedy miałem jeszcze w obecności kuratora u niej w miejscu zamieszkania tam w Bieszczadach. No ja na to przystałem, <laughs> ale moja żona na to nie przystała. Ona jeszcze w tym zażaleniu żądała konfrontacji moich rodziców z jej rodzicami, mimo że nigdy się nie poznali i nie poznali się do tej pory. Chociaż moja mama się z jej mamą widziała raz, to tam moja teściowa machała jej palicą przed nosem. <laughs> To było 12 sierpnia się poznały, ale chyba niemiło wspominają. W każdym razie moja żona, jak usłyszała o czymś takim, powiedziała: nie, absolutnie, ona sobie nie wyobraża, że jak ja potem mam się z dzieckiem zobaczyć. No i ogólnie nakazała wtedy prokuraturze wyznaczyć jakiś termin, w ogóle to najlepiej gdzieś tydzień później, gdzieś w środku tygodnia, <laughs> tak żebym ja najlepiej wziął sobie tydzień wolnego, bezpłatnego, stracił <laughs> pieniędzy i specjalnie przylatywał na to spotkanie, na tą konfrontację, bo ona tam rozdaje karty. No to sprawa została całkowicie umorzona, do tej konfrontacji nigdy nie doszło. Mimo że na wszystko się zgodziłem, mimo że miałem opory, mówię, <laughs> ale ja nie chcę z tą panią, mówię, to ona się nade mną znęcała i to ona jest piękną manipulatorką. W każdym razie ma kobieta tupet. Robi to celowo, ma z tego czystą satysfakcję. Pytanie brzmi, czy ty sobie zdajesz sprawę, bo ja wiem, że ty oglądasz każdy jeden materiał, bo dodając różne materiały wcześniej, one się już pojawiały i tak dalej. Ja mówię do Wysokiego Sądu, tak, dodawałem oczywiście w aktach desperacji, z tej już po prostu bezsilności będę dodawał takie materiały. Mam prawo głosu w tym kraju i będę mówił stanowcze stop alienacji rodzicielskiej, stop dyskryminacji ojców w sądach rodzinnych. Trzeba alienację spenalizować. Osoby, które dokonują tego przestępstwa, powinny iść po prostu do więzienia, łamane przez psychiatryk, ponieważ to nie są osoby zrównoważone, które celowo niszczą psychikę dziecka. Dziecko do prawidłowego rozwoju potrzebuje obojga kochających rodziców. To jest ważne słowo. Kochających rodziców, bo jak są rodzice, którzy nie kochają, to jest wasz wybór.
Ale jak jest rodzic, który kocha i on musi walczyć, pytanie brzmi, dlaczego on musi w ogóle walczyć o swoje dziecko, które kocha? Życzę miłego, miłego dzionka. Chociaż zakończę ten filmik i nagram jeszcze, jak próbowałem przez półtorej miesiąca zgłosić, że moja żona się nade mną próbowała, nie próbowała, no znęcała się autentycznie. Podałem szereg dowodów, świadków. Jaki był finał tego wszystkiego?